Cześć, witam na kolejnym, w kolejnym odcinku na moim kanale odnośnie tego, co udało mi się wypożyczyć z biblioteki. Dziś po raz pierwszy byłem w filii na, od-, na osiedlu Kopernika przy ulicy Jesionowej trzynaście. Tutaj mi zostawili taką bardzo fajną wizytówkę. I zobaczcie, co udało mi się dzisiaj wypożyczyć. Po pierwsze, Kapitan Ameryka, Zimowy Żołnierz Eda Brubakera. Komiks ten kiedyś w przeszłości już czytałem, ale z chęcią go sobie powtórzę. Jest to komiks, który służył za podstawę, w zasadzie był inspiracją do filmu o tym samym tytule, który był w Hollywood kilka lat temu, nakręcony w kinach, jeden z lepszych filmów, lepiej ocenianych filmów. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to Ultimate X-Men, czyli pierwszy tom, i to jest tom pierwszy, co ma znaczenie. To jest pierwszy tom serii z ulti-, w uniwersum Ultimate X-Menów, który osiąga dosyć sporą popularność, ma niezłe recenzje. To bardzo się cieszę i z wielką chęcią się z nim zapoznam. Trzecim komiksem to jest tom pierwszy Anihilacji. Z tego co kojarzę, bo niestety jeszcze nie czytałem i z wielką chęcią go sobie przeczytam, z tego co kojarzę, to jest jeden z najlepszych kosmosów Marvela, jaki kiedykolwiek ukazał się w Polsce. Nie mogę się doczekać lektury. Liczę, że za jakiś czas będą kolejne tomy. Oraz ostatnia rzecz to jest Spider-Man Historia życia. Bardzo lubię tego bohatera. Jest to autorstwa Chipa Zdarskiego, scenarzysty, i za rysunek odpowiada Mark Bagley. Znam rysownika, ze scenarzystą jeszcze nie miałem do czynienia, ale rysownika kojarzę. Jest to powiększony format. Z tego co pamiętam, to jest bardzo ciekawa kreska. No, typowy Mark Bagley. I bardzo chętnie zapoznam się z tym komiksem. Rzecz, która mnie jeszcze zaskoczyła, to takie, których nie udało mi się wypożyczyć, ponieważ są już wypożyczone przez innych czytelników, to Ultimate Spider-Man, tom pierwszy. Zarezerwowałem i liczę, że w pewnym momencie uda mi się go wypożyczyć i przeczytać. Oraz trzysta autorstwa Franka Millera. Na podstawie tego komiksu kiedyś był film kinowy. Nie pamiętam, reżyser chyba, chyba był Rodriguez. W każdym razie jeden z, z głośniejszych filmów swego czasu. Ponadto w tej chwili na stanie biblioteki jeszcze jest Powrót Mrocznego Rycerza, Batman Powrót Mrocznego Rycerza autorstwa Franka Millera. Rewelacyjny komiks, bardzo dobry. Ja go mam we własnej kolekcji, dlatego go nie wypożyczałem. Oraz Batman Rok pierwszy z, w linii wydawniczej D C Deluxe. Też go mam, też jest super. Jeżeli lubicie Batmana, to bardzo polecam, żebyście się udali do biblioteki w Bielsku-Białej przy ulicy Jesionowej, do filii Bibli- Książnicy Beskidzkiej na osiedlu Kopernika. Trzymajcie się, jak tylko przeczytam, to wrzucę na kanał recenzję tych poszczególnych komiksów. Na razie, cześć!